Kamraci, trwa powstanie. Dzisiaj jest 9 sierpnia, ale nie 44 roku, tylko 2023. Jesteśmy przy najokrutniejszym i najbardziej trafnym pomniku, jaki kiedykolwiek w życiu widziałem. Pomnik upamiętniający co najmniej 50 tysięcy ofiar wymordowanych przez hitlerowskich Niemców i ich sojuszników Ukraińców na Woli w Warszawie. Odjedź, Marcin. Pomnik ten to jest ściana, na której wyrzeźbiono sylwetki ludzkie, ale takie wyrzeźbiono, że mamy wrażenie, że te sylwetki zostały wyżłobione przez pociski, którymi rozstrzeliwywano tych ludzi. Ulica po ulicy, dom po domu wyprowadzano niewinnych ludzi, cywilów i mordowano ich. Mordowano ich beznamiętnie, bezlitośnie, okrutnie. Wyobraźcie sobie, że sam Zelewski von den Bach pisał, że żołnierze niemieccy, którzy wykonywali te wyroki, mieli dosyć. Pisał, że mają mniej amunicji niż ludzi do zabicia. Ludzie szli na rzeź klatkami schodowymi, kamienicami. Pójdziemy na drugą stronę pomnika, bo ktoś zadał sobie wielki trud, wielki trud, żeby udokumentować śmierć tych ludzi. Anonimową, tragiczną, okrutną, bezwzględną. Oto polityka wielkich tego świata. Przyglądali się z satysfakcją, bo ofiara tych ludzi napędzała im zyski. Jak Grzesiuk śpiewa: niech żyje wojna, muzyczka marsza rżnie, wojna, sztandary chylą się, wroga bij w imię Boga, za cudzą kieszeń oddaj młode życie swe. Opisy rzezi Woli wśród tych, którzy przeżyli, są wstrząsające. Rozstrzeliwywane małe dzieci, Kobiety w ciąży, chorzy, wyprowadzani klatka schodowa po klatce schodowej. Fabryka śmierci. I teraz przejdziemy na drugą stronę,
Gdzie trwa odnawianie tych
gdzie ktoś pięknie odnawia.
napisów.
Przejdziemy na drugą stronę i tutaj, kamraci i kamratki, są nazwy ulic i ile osób z danej ulicy zostało rozstrzelanych. Ja przeczytam.
Na górze jest napis Mieszkańcy Woli.
Zamordowani w 1944 roku podczas Powstania Warszawskiego. Na Woli nie było powstania. Na Woli nie było powstania i ten rozstrzelany, wystrzelany krzyż. A teraz, kochani, przeczytamy to, bo jesteśmy to winni tym ludziom. Ja będę czytał. Ulica Bema 28, jedna osoba. Bema 54, 100 osób. Bema 65, jedna osoba. Bolecha 92, jedna osoba. Burakowska 6 osób. Chłodna jedna osoba. Chłodna 7, jedna osoba. Chłodna 33, 300 osób. Chłodna 44, jedna osoba. Chłodna 54, kilkanaście osób. Chłodna 58, kilkanaście osób. Chłodna 61 osoba. Chłodna 62, jedna osoba. Chłodna 66, 20 osób. Chłodna 68, 15 osób. Ciepła jedna osoba. Ciepła 5, 60 osób. Duchnicka 13, 8 osób. Dworska 24 osoby. Dworzec Zachodni 2 osoby. Działdowska 3 osoby. Działdowska 3, 5, 8, 600 osób. Działdowska 6, 36 osób. Działdowska 17, 4 osoby. Dzielna 81, 1 osoba. Dzika 17, 200 osób. Dzika 27, 1 osoba. Elekcyjna 15, 2 osoby. Fort Bema 12 osób. Gostyńska 17, 5 osób. Górczewska 5 osób. Górczewska 9 na 15, około 3000 osób. Górczewska 29, nieustalona liczba osób, na pewno nie mniej niż 100. Górczewska 48, 5, kilka osób. Górczewska Róg Moczydło, 12 tysięcy osób. W tym około 1000 osób ze Szpitala Wolskiego.
Ulica Grzybowska 6 osób.
Grzybowska, 6 osób.
Grzybowska 51, jedna osoba. Grzybowska 134, 10 osób.
10.
Karolkowa 51 osób i nieustalona liczba osób z domów numer 80 i 90. Karolkowa 15, Szpital Świętego Łazarza 1250 osób. Karolkowa 56, nieustalona liczba osób. Karolkowa 62, nieustalona liczba osób.
Plac Kazimierza Wielkiego, nieustalona liczba osób. Plac Kercelego, 2 osoby. Parafię Świętego Wojciecha, około 400 osób. Ulica Kolejowa, 1 osoba. Kolejowa 57, 2 osoby. Krochmalna, 1 osoba. Krochmalna 21, 1 osoba. Krochmalna 75, 1 osoba. Krochmalna 76, około 120 osób. Krochmalna 84, 20 osób. Krochmalna 90, 34 osoby. Krochmalna 92, 1 osoba. Leszno, 1 osoba. Leszno Róg Karolkowej, 1 osoba. Leszno Róg Młynarskiej, 17 osób. Leszno 22, 1 osoba. Leszno 77, 78, około 170 osób. Leszno 105, 1 osoba. Leszno 136, Szpital Karola i Marii, 200 osób. Magistracka 191 osób. Magistracka 911, 15 osób. Plac Mirowski około 60 osób. Ulica Mirowska i Hale około 630 osób. Młynarska 1 osoba. Młynarska Róg Żytni około 100 osób.
Młynarska 2, około 1000 osób. Młynarska 7, 1 osoba. Młynarska 10, 31 osób. Młynarska 12, 1 osoba. Młynarska 15 na 17, około 100 osób. Młynarska 18, 5 osób. Młynarska 20, 4 osoby. Młynarska 21, 1 osoba. Młynarska 56, 1 osoba. Młynarska 68, nieustalona liczba osób. Nowolipki, ruiny getta, około 100 osób. Obozowa, 2 osoby. Ogrodowa, 7 osób. Ogrodowa Róg Białej, 4 osoby. Ogrodowa 43 lub 45, 2 osoby. Ogrodowa 46, 2 osoby. Ogrodowa 62, 1 osoba. Okopowa 150 osób. Okopowa Róg Żytniej, nieustalona liczba osób. Okopowa 53, 1 osoba. Okopowa 55, 2 osoby. Okopowa 59 z Woli, około 3000 osób. Z innych dzielnic około 2000 osób. Ordona 2 osoby. Ordona 14, 7 osób. Ożarowska 15, 5 osób. Ożarowska 19, 5 osób. Płocka 7 osób. I nieustalona liczba osób. Płocka 2, 24 osoby. Płocka 23 na 25, około 300 osób. Płocka 26, nieustalona liczba osób. Osoby pozostałe po pacyfikacji szpitala. Płocka 28, nieustalona liczba osób. Płocka 30, kilkanaście osób.
Płocka 34, 15 osób. Płocka 44, kilkanaście osób. Powązkowska 21, Powązkowska 12, 1 osoba. Przyokopowa 1 osoba. Skierniewicka 4, 6, nieustalona liczba osób. Sokołowska 5, 6, 14, nieustalona liczba osób. Sołtyka 1 osoba. Sowińskiego 28, 8 osób. Park Sowińskiego około 1500 osób.
Ulica Spokojna 3 osoby, Spokojna 15, 1, Srebrna 9, 1, Staszica 20, Staszica 3, 3, Staszica 6, 2, Staszica 10, 1, Staszica 15, 500 osób, Staszica 16, 1, Staszica 17, 1 osoba, Staszica 18, 5 osób. Szlenkierów 1 osoba. Towarowa 25, 1 osoba. Towarowa 62, 20 osób. Tyszkiewicza 7, 2 osoby. Tyszkiewicza 36, 1 osoba. Wawrzyszewska 13, 2 osoby. Z więzienia Mokotowskiego przy Rakowieckiej 14 osób. Wolska około 170 osób. Wolska Róg Gizów nieustalona liczba osób. Wolska Róg Karolkowej nieustalona liczba osób.
Wolska Róg Młynarskiej 18 osób, Wolska Róg Płockiej 1 osoba, Wolska Róg Redutowej 6 osób, Wolska Róg Skierniewickiej 1 osoba, Wolska Róg Staszica kilkanaście osób, Wolska Róg Syreny 2 osoby, Wolska Róg Towarowej 1 osoba, Wolska 2 na 4 500 osób, Wolska 5 1 osoba, Wolska 7 6 osób, Wolska 23 około 300 osób, Wolska 24 100 osób, Wolska 25 15 osób, Wolska 26 150 osób, Wolska 8 27 na 29 około 3200 osób. Wolska Szpital Zakaźny imienia Świętego Stanisława 30 osób. Wolska 38 na 41 osoba. Wolska 43 1000 osób. Wolska 41 na 45 4000 osób. Wolska 47 100 osób. Wolska 51 osoba. Wolska 54 100 osób. Wolska 55 6000 osób. Wolska 56 15 osób. Wolska 60 15 osób. Wolska 60 523 osoby, w tej liczbie 100 osób z ulicy Wolskiej 6. Wolska 65 40 osób. Wolska 78 300 osób. Wolska 79 na 81 około 2000 osób. W tej liczbie 30 ojców redemptorystów. Wolska 82 20 osób. Wolska 83 50 osób. Wolska 84A 50 osób. Wolska 86 20 osób. Wolska 86A 50 osób.
Wolska 90, 11 osób. Wolska 91, około 100 osób. Wolska 100, nieustalona liczba osób. Wolska 101, kilkaset osób. Wolska 102, 104, kilkaset osób. Wolska 105 na 109, około 2000. Wolska 112, nieustalona liczba osób. Wolska 120, około 1000 osób. Wolska 121, nieustalona liczba osób.
Wolska 122 na 124, około 720 osób. Wolska 129, około 400 osób. Wolska 140, cmentarz prawosławny, około 61 osób i nieustalona liczba. Wolska 140a, Kościół Świętego Wawrzyńca, około 1500 osób. Wolska 143, 100 osób. Wolska 147, 100 osób. Wolska 149, 45 osób. Wolska 151, 50 osób. Wolska 165, 6 osób. Wolska Cmentarz Wolski, nieustalona liczba osób. Wronia 1 osoba. Wronia 23, 1 osoba. Wronia 45 przez 47, nieustalona liczba osób. Wronia 67, 1 osoba. Zawiszy 43, 23 osoby. Zagłoby 1, nieustalona liczba osób. Ziemowita 42, 31 osób. Żelazna 3 osoby. Żelazna 87, około 190 osób. Żelazna 89, około 350 osób. Żytnia 32 osoby. Żytnia 18a, nieustalona liczba osób.
I teraz co to znaczy nieustalona liczba osób? To znaczy, szanowni państwo, że z danej kamienicy nikt nie przeżył, nikt, kto by dał świadectwo, kogo brak. Natomiast co robili Niemcy, Ukraińcy? Palili te zwłoki, ustawiali w stosy, oblewali benzyną i palili. Ta nieustalona liczba osób to znaczy, że kłębowisko ludzkich ciał, wytopiony tłuszcz ludzki, nie do ustalenia, nie do ustalenia.
Zwęglone czaszki, kości.
Szanowni Państwo, oprócz tego rozjeżdżano te spalone zwłoki ciężkimi pojazdami. Co tu mówić? Co tu mówić, szanowni Państwo? Poeta Jasieński napisał: miesiąc po powstaniu kombatanci, czyli nasi, przepraszam, sojusznicy, radzili i radzili. I jak pisał poeta, i radzą, radzą, radzą alianci, czyśmy bandyci, czy kombatanci. Przez miesiąc Niemcy mieli swobodną kartę do mordowania ludzi.